Patrzcie, jak leje, moi drodzy. Taka pogoda dzisiaj. Taka pogoda, ostro leje, ale masakra. Taka masakryczna pogoda po tajfunie. Po tajfunie pozostałości deszczowe. Ostatnio mieliśmy tajfun, przechodził. No i teraz przez dwa tygodnie leje cały czas, dzień w dzień. Generalnie skończyłem pracę. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio. Koniec pracy na ten tydzień. Wracam sobie do domu. Koniec pracy na ten tydzień, wracam sobie do domu. No. O kurde, ale będę miał buty mokre. Wszystko mokre. Buty mokre, spodnie mokre. Plecak sobie z przodu niosę, żeby mi komputera nie zalało. U, ale rzeka wysoka. Generalnie mieliśmy jechać na wycieczkę poza miasto. Się przejechać. A, obczaić różne tereny. A, no, zobaczyć, jak tutaj różne miejsca poza miastem wyglądają. Różne tam dzielnice poza miastem, żeby znaleźć jakieś fajne miejsce. Zielone, z dobrym dojazdem, a, no, w miarę tanie, a, powiedzmy z jakimiś tam perspektywami rozwijającymi się, a, z rozwojem, ewentualnie jakaś linia metra w budowie, coś takiego, autostrady, no, żeby była też dobrze skomunikowana tutaj z Guangzhou. O kurde, ale leje, no. Ale ulewa się rozlało. No, także miałem brać auto tutaj z parkingu podziemnego w szkole, ale zdecydowaliśmy, że nie jedziemy nigdzie w tym tygodniu. W zeszłym tygodniu też nie byliśmy. Także w tym tygodniu nie jedziemy nigdzie. A w tym tygodniu nie jedziemy nigdzie, bo ulewy, nie? Może w przyszłym tygodniu pojedziemy, ale chyba też nie, bo ma generalnie lać cały czas, nie? O, widzę, że tutaj wszyscy kończą zajęcia.
O, ale wody. O kurde. Wszyscy, słuchajcie. O kurde. Wszyscy kończą zajęcia, idą do domu. Bo ulewy i... Bo ulewy. No. Także w piątek kończymy. W piątek pracę kończę wcześniej. Tam około czwartej po południu. A no, czy tam w pół do czwartej. Zazwyczaj do około tam piątej siedzę. W pół do piątej, zależy jak mam zajęcia po południu. No, a dzisiaj wcześniej, dzisiaj wcześniej w piątek kończymy, także coś wam nagram z drogi powrotnej do domu. Tak jak mówię, miałem autem jechać, ale, ale mam dobre miejsce parkingowe i, i też jest. I też, a, i też nigdzie nam się nie chce jechać w taką pogodę, bo ani się, ani wyjść, ani się pobawić. No, ani An, An się nie pobawi, tylko musiałyby dzieciaki w aucie siedzieć i tak byśmy się tylko pojechali przejechać z godzinkę czasu. No, ale bez sensu. Może znajdziemy jakiś plac zabaw, jak ostatnio. Byliśmy tam dwa tygodnie temu w innym miejscu, na przedmieściach. Obczaić różne rzeczy, zobaczyć jak to wygląda, znaleźć jakieś fajne miejsce. No, także fajnie było, tylko strasznie gorąco. No, a tutaj właśnie przy deszczu jest chłodniej. Przy deszczu jest chłodniej, no już nie ma takiej parówy, nie? Nie ma takiej wilgotności dużej. O kurde. Ale ruch. Ale ruch samochodowy przy szkole tutaj. Tutaj jest szkoła. Taka wielka. I właśnie wszyscy odbierają dzieci ze szkoły. Rodzice odbierają dzieci ze szkoły. No i, i ten. I korki. Korki wielkie. Kurde, ale mam mokre nogi już. No o kurde, ale mam spodnie mokre. O kurde, ale mam mokre spodnie, no. A jeszcze muszę odebrać generalnie paczki. Muszę jeszcze odebrać paczki z, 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 z czego? Paczki z punktu odbioru paczek i jeszcze tam do sklepu muszę jednego iść odebrać, jakieś zakupy Simpej zrobiła. Kurde, ale masakryczna pogoda. Już mam generalnie przemoczone buty.
Przemoczone buty na całego. Czekajcie. Odwrócę sobie, odwrócę sobie kamerę, co byście mi mnie widzieli dzisiaj. No, także tak to wygląda, słuchajcie. Muszę sobie jakiś parasol większy sprawić, bo te deszcze to te deszcze to aż pod parasolem trzeba chodzić cały czas. O kurde, ale korki. O, ale korki. Tutaj nadal robią plac. Kurde, czekajcie, muszę przejść teraz. Ale kicha, no. Między proszakiem się muszę przycisnąć, a może tędy przejdę. Ale hardcore, no. Mógłbym autem jechać do domu, wrócić, ale nie chce mi się za parking płacić, więc zostawiam w szkole. Zostawiam na podziemnym parkingu mamy, także za, za darmo. Nie muszę płacić za parking. dwadzieścia juanów za, za dzień. Czekajcie. Kurde, tutaj wszystko w budowie. Ale hardcore, no. U. Tutaj widzę, ktoś, ktoś ma pod gigantyczny parasol, sobie zasuwa. U. No a tutaj generalnie, słuchajcie, budują e, budują biuro, budują e, biuro sprzedaży nieruchomości, także tutaj dookoła są nowe osiedla i właśnie tutaj jest miejsce, gdzie będą sprzedawać mieszkania. Także taki tymczasowy pawilon postawili, no i tam jakąś makietę osiedla mają i będą z tego sprzedawać. A jak osiedle się skończy budować, no to zwiną, zwiną biuro sprzedaży i, i tyle, nie? I przeznaczą to na coś innego, albo, albo roz, rozbiorą ten tymczasowy. O, rozbiorą ten tymczasowy. Tymczasowy, a, no, tą tymczasową budę tutaj. Także tak to wygląda, moi drodzy. Pogoda jest brutalna w kantonie. Gorąco, deszcze. Gorąco, deszcze, paruwa. Kurde, tajfuny, no. Tutaj ludzie widzą, że wszyscy się chowają przed deszczem. Tajfuny, kurde. Ale zakorkowali.
Ale zakorkowali. No, także słuchajcie, tak to wygląda. Teraz nasza sytuacja życiowa wygląda tak, że mamy przychód aktywny z mojej pracy. Teraz tą nową pracę, którą zacząłem w... Kiedy? W sierpniu? W sierpniu, teraz mamy wrzesień. No, no już ponad miesiąc. Ponad miesiąc. Pięć tygodni już w pracy. Także przychód aktywny mamy z mojej pracy. Simpej siedzi w domu z dzieciakami. I, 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 i co? No i to nam, to właśnie mamy i przychód aktywny, i przychód pasywny też tam z różnych inwestycji, także właśnie w dodatku do w dodatku do przychodu z inwestycji różnych, o których tam w jednym z filmów mówiłem i który tam budujemy konsekwentnie już od kilku lat, żeby pieniądze robiły pieniądze, żeby pieniądze zarabiały pieniądze. Także też przychód aktywny właśnie super, że jest. Słuchajcie, jak jest tylko praca, to trzeba korzystać. Jak jest praca, to trzeba korzystać, bo jak nie będzie pracy, to nie będzie pracy. Także do pracy rodacy, jak jest jakaś fajna szansa i, i praca, którą możecie wykonywać. No, generalnie ostatnio też z Simpej mamy rozkminę taką, co dalej robić, co dalej <laughs> robić z naszym życiem i co dalej robić z naszą rodziną, czy, a, czy właśnie tutaj na, koncentrować się na Guangzhou, czy koncentrować się na Zhanjiang, tam gdzie mamy mieszkanie i tam gdzie skąd Simpej pochodzi i tam gdzie mieszkaliśmy ostat-, przez ostatnie tam prawie rok czasu. A, no, czy do Europy się przeprowadzić, do Skandynawii. W Europie w sumie Skandynawię tam najbardziej rozważamy. Szwecja, Finlandia, te dwa kraje, żeby An An mogła do szkoły iść. Zobaczymy, albo, albo An An pójdzie do szkoły w, w Chinach, a później w Europie, albo jak zostaniemy w Chinach już na stałe, no to, to w Chinach pójdzie do szkoły.
A jakbyśmy się gdzieś przeprowadzili, to, to w Europie by poszła do szkoły. No zobaczymy, jeszcze mamy trochę czasu. A, a jeszcze nie ma dwóch lat, więc, więc no na razie nam się nie śpieszy jeszcze. Na razie nam się jeszcze nie śpieszy, jeszcze mamy czas, no ale już pomału właśnie myślimy, co dalej robić. Na razie mój kontrakt jest na dwa lata, do dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No, zazwyczaj kontrakty w międzynarodowych szkołach są na, na dwa lata, ewentualnie rok. Roczny też możecie, jakbyście chcieli. Niektóre szkoły mają na trzy lata kontrakt. Jak kogoś wprowadzają z, z Anglii, czy ze Stanów, czy, czy z Australii. No, ale to jest, słuchajcie, temat na, na inną rozkminę, na inny film i na poważniejsze dywagacje, że tak powiem. Na poważniejsze dywagacje. O, teraz coś przestało trochę lać, ale dalej, dalej leje już, już w ogóle mam wszystko mokre. No, to jest temat na inne dywagacje. Mam w planie właśnie nakręcić jeden film o tym, o naszej obecnej sytuacji, naszej rodziny, jak to wygląda, jak wygląda nasza codzienność teraz po przeprowadzce do Guangzhou i po tym, jak mam nową pracę. No, jak to wygląda z finansowego punktu widzenia, jak to wygląda z prawnego punktu widzenia, jak to wygląda, zalety, wady naszego obecnego położenia, no jakieś tam ewentualnie plany na przyszłość, żeby się zastanowić, co dalej będziemy robić, jak dalej będziemy żyć, czy pracować, czy nie pracować, czy przechodzić na emeryturę, czy nie przechodzić na emeryturę, czy inwestować, czy nie inwestować, w co inwestować, co sprzedawać, co kupować, czy sprzedawać, kiedy sprzedawać, za ile sprzedawać. Kurde, to także, no tak to wygląda. Życie, samo życie. Co chwilę trzeba decyzje podejmować jakieś. Jak nie jedno, to drugie. Kurde, jak nie praca, to te wizy. Jak nie wizy, to jakieś pozwolenia. Jak nie pozwolenia, to kurde, pieniądze, negocjacje. To, tamto, siamto, samochody, mieszkania, kurde. Także życie to jest ta kompleksowa bestia. O kurde, muszę teraz, idę teraz do sklepu odebrać paczkę i muszę przejść tutaj właśnie przez, przez, przez co? Przez trawę. A dobrze, błota nie ma.
Dobrze, błota nie ma. Tutaj generalnie hotel będzie. Ten budynek, co tu widzicie przy naszym osiedlu, gdzie tu mieszkamy, to będzie hotel, moi drodzy. Jakiś tam lokalny chiński hotel. No. Nie jakiś burdel czy coś, czy hotel miłości, tylko zwykły tam hotel na jeden, dwa dni. Tu widzę, że hotel też mają z przodu. Chyba mają duży popyt, bo otwierają drugą, drugi budynek. Dobra, to tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Piątek. Także zrelaksujcie się. Weekend nadchodzi. Dzisiaj miałem luźny dzień, także było spoko w pracy, bo tylko rano mam zajęcia. Więc już zaczynam weekend o jedenastej trzydzieści. No ale z pracy tam wychodzę około czwartej, więc no, ale to i tak jest ok. Także do następnego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze. Pa, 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 cześć.